Nowy Konopski? O kurwa! To Wardęga chce mnie zniszczyć! Widzowie! Poważne kurwa zarzuty. Lecimy w takim razie. Zobaczmy kurwa co tam godo. Zobaczymy czy Konop kurwa da radę coś powiedzieć. Uwielbiam oglądać jak się kompromitujesz. Więcej. 3 minuty temu to napisał, a kiedy on wrzucił materiał? 5 minut temu. Dobra, chuj ci w dupę kurwa, Hardwell, debilu jebany. Nawet kurwa nie obejrzałeś filmu i nawet nie wiesz kurwa czy zrobił z siebie. Jezu, też są takie zjeby. Serio, nienawidzę, nienawidzę kurwa takich ludzi. I to już nieważne po której stronie jesteś. Jak wchodzisz i piszesz takie gówno kurwa po 3 minutach, a filmik ma 15 minut, to chuj ci w dupę kurwa. Bo trzeba podchodzić obiektywnie do takich rzeczy. Debil jebany. Dobra, let's go, sprawdźmy co tu się dzieje.
Patrzyna, nie może znaleźć brudów na mnie, to znajduje brudy na moich bliskich. Odpowiem bardzo potężnym kontratakiem.
O! Bra! Ej! No kurwy, nie kopiujcie mnie!
Dobra, nie mogę. Naburmuszony Wardęga odpowiedział swoim bardzo potężnym kontratakiem, czyli 13-minutowym teatrzykiem, gdzie wpycha w moje usta zarzuty, których nigdy nikomu nie zarzuciłem.
Donate off. Yes.
Mimo że jego zarzuty mnie bawią, to muszę się odnieść, bo wszyscy tak ochoczo przytakują, że chyba nie dostrzegają pewnych rzeczy. Więc zapraszam do Wardęgozy w swojej całej okazałości.
Odpowiem bardzo potężnym kontratakiem.
No.
Zapowiedział, że brudy zbierał od roku. Niestety, tak jak się spodziewałem, roczny research Konopskiego nie był wart zbyt wiele. Przejrzałem całą teczkę Konopskiego na mnie i nie mogę się doczekać.
Dlaczego znowu wmawiasz swoim widzom, że wyciągnąłem moją roczną teczkę na ciebie? W pierwszym filmie na ciebie mówiłem, że na tamten moment jej nie wyciągam. Jak mówiłem na
Słuchajcie, ale jest poważny, bo nie ma kurwa muzyki w tle. Ale w sumie na plus, że nie ma muzyki, bo muzyka często ustawia ludzi w taki mood, taki kurwa emocjonalny, więc w sumie to spoko, że nie użył muzyki. Że tak nie próbuje, wiecie, nakręcać kurwa.
początku stwierdziłem, że nie będzie sensu wyciągać tej mojej słynnej teczki, którą zapowiedziałem. A ty non stop sugerujesz, że to była ta wielka teczka.
Nagrał szczątkową odpowiedź,
Więc jakby mi zależało na wyświetleniach bardziej niż na zdrowiu tej dziewczyny, filmu bym nigdy nie ściągał.
którą życie szybko zweryfikowało.
Dlaczego wmawiasz swoim widzom, że nie wyjaśniłem sprawy z dziewczyną? Dlaczego chcesz, abym znowu tłumaczył się z tej samej sprawy, skoro już to wyjaśniłem, przyznałem się do błędu oraz przeprosiłem. Przepraszam, że nie zostało to zrobione w szybki, sprawny sposób. Rozumiesz? Wziąłem już za to dawno odpowiedzialność. Dalej będziesz manipulować swoimi widzami, że tego nie wyjaśniłem?
Postanowił zatrudnić ludzi do pomocy. Płaci tym ludziom pensję, ale niestety jednym z ich obowiązków, obok nieudolnego researchu, jest wyszukiwanie brudów na mnie.
Płaci im za to, żeby szukali brudów na mnie, nie?
Wmawiasz swoim widzom, że płacę za wyszukiwanie brudów na ciebie, co jest kolejnym kłamstwem. Mój content to newsy, nie komentary. Płacę ludziom za wyszukiwanie newsów do moich odcinków z newsami. Rozumiesz różnicę? Płacę za newsy. Takie było ogłoszenie.
I nawet osoby z jego własnego research teamu, osoby, którym płaci, nie szanują go do tego stopnia, że same do mnie piszą i relacjonują mi
Ciekawe ile płaci, nie? Ciekawe ile się płaci do takiego researchu. Może się zatrudnię?
Co tam dokładnie się dzieje.
Tu mamy kolejny przykład domniemań i fałszywych informacji od pana Wardęgi. Osoby, które do ciebie napisały, nigdy nie dostały ode mnie złotówki, bo nie przeszło okresu próbnego. A jak zostali wyrzuceni z Discorda, to polecieli do ciebie z informacjami, do których każdy na tym
Tak się dzieje, to tyle, tak czy siak, dziękuję za współpracę. PS, teczka i inne ciekawe rzeczy już trafiły w ręce druida. Pozdrawiam, życzę sukcesu wraz z tematem. Jakie kurwy głupie! Wyjebał ich, to poszli do Wardęgi.
miał dostęp. I nie, to nie były żadne tajne teczki i nikt z mojej strony nie dostał żadnych instrukcji, żeby cokolwiek na ciebie szukać i dostawać za to pieniądze. To są po prostu twoje fałszywe domniemania.
I on moją dziewczynę atakuje. I uwaga, za co? Za to, że ćwiczy w leginsach Carpatree, a uwaga, udziałowiec Carpatree ma kilka firm. Jedną z tych firm jest NFT, a NFT jest oparte na Ethereum, więc niszczy środowisko. A więc Wardęga macza palce w niszczeniu środowiska.
Takie rzeczy wkleja Research Team Konopa na kanał służący do szukania brudów na mnie. No to ja atakuję twoją dziewczynę i zarzucam jej takie rzeczy, czy ktoś to wkleił na kanał. Panie manipulatorze Wardęgo, trochę za bardzo się pan pośpieszył z tym filmem, bo przed nami jeszcze tylko więcej twoich fikołów.
Konopski przyparty do muru zaczął się pokrętnie tłumaczyć, że to ktoś z jego researcherów wkleił rzeczy na moją dziewczynę.
To nie jest pokrętne tłumaczenie, tylko sama prawda. Sam w swoim filmie pokazujesz screena, na którym dokładnie widać, że to użytkownik
Psycholog Snapa.
wkleił te gotowe informacje dzień po tym, jak pojawiły się one na wykopie. Zwróćcie uwagę, że Sylwester w swoim filmie kolejny raz manipuluje i tworzy narrację, jakby mój research team specjalnie wyszukiwał i znajdywał brudy na Monikę. A prawda jest taka, że to był gotowy, przeklejony post z kompletem zarzutów,
A faktycznie, no, jest... Wykopują, okej.
który dzień wcześniej rozpowszechnił ktoś w internecie. Rozumiesz, Sylwester, sam znajdujesz tezy i zarzuty i potem na nie sobie jeszcze sam odpowiadasz.
OMG, stinky cheese, yikes.
Od początku wmawiałeś widzom, że to ja wklejam na nią brudy i w swoim filmie nawet użyłeś słów
Czynnie uczestniczyłeś w szukaniu brudów na nią.
I nie wiem, skąd on wziął w ogóle taką argumentację, że ja zbieram coś na jego bliskich.
tak jakbym to ja lub mój research team wyszukiwał te wszystkie zarzuty wobec Moniki. Kiedy już wiecie, że jest to kolejna manipulacja, to zrozumiecie, że nie wiem, skąd on wziął argumentację, że to ja szukam coś na jego bliskich. A teraz powiem coś o dowodach Wardęgi, które miały mnie pogrążyć w tym temacie.
<laughs> POV, zaatakowana przeze mnie Monika. <laughs>
Mianowicie screenshotów, które użył w filmie. Jedyna rzecz, jaką wrzuciłem w tym wątku, to był post Moniki potwierdzający to, że Monika współpracuje z Carpatree. Dlaczego to zrobiłem? Kiedy zobaczyłem wstępnie post, chciałem sprawdzić, czy faktycznie te zarzuty mogą okazać się prawdziwe. Jak się okazało, Monika miała na swoim Instagramie posty sponsorowane przez Carpatree i wrzuciłem te dwa screeny potwierdzające współpracę z Carpatree, żeby czasem magicznie nie zniknęły i zostawiłem tę sprawę, aby przyjrzeć się jej później. I taka sama sytuacja była z wiadomością do Carrionera, czyli zobaczyłem zarzuty co do współpracy, połączyłem kropki, że Wardęga menadżer i zostawiłem temat, żeby ewentualnie później to zbadać. I to był mój cały udział w rzekomym wyszukiwaniu brudów na jego dziewczynę. Dwa posty Moniki z Instagrama.
Serio? I oto jest drama?
Dwa. Więc przypominam, że to jest według Wardęgi to wielkie wyszukiwanie brudów przez Research Team i Konopskiego na jego bliskich.
Ja myślę...
Czyli gotowy post z wykopu i dwa screeny na potwierdzenie współpracy z Carpatree. I właśnie na podstawie tych
Bruh.
Dwóch wiadomości Wardęga zbudował całą tę narrację, że ja i mój team szukamy brudów na jego dziewczynę.
Że już są atakowani bliscy, nie? Atakowanie dziewczyny.
To Konopski wraz ze swoim teamem postanowił zaatakować bliskie mi osoby.
I on w ogóle chciał gadać, że Karpaty to dropshipping, tam były jakieś takie rzeczy.
To znajduje brudy na moich bliskich. A więc Wardęga macza palce w niszczeniu środowiska.
Tylko najgorzej, że później taki Konopski tego nie rozumie i on chce to użyć w dramie przeciwko mnie, nie?
Że niby NFT, ochrona środowiska, że niby nic na ciebie nie mam, że dropshipping z Chin, że Carpatree to scam. Nie, Sylwestrze, to ty formułujesz zarzuty według tego, co zobaczyłeś od Krycika z Discorda. I to ty je przedstawiłeś setkom tysięcy widzów na Cage'u, aferkach i w filmie na mnie. I skoro to ty przedstawiasz się swoim widzom, to ty upubliczniasz brudy na swoją dziewczynę. Niestety wielu widzów złapało się na twoją tanią manipulację i kanały szoterskie powrzucały nagłówki typu Wardęga wyjaśnia Konopskiego.
OMG, stinky cheese, yikes.
A póki co, to ty co najwyżej wyjaśniłeś swoje własne zarzuty, więc sorry, <laughs> ale sam się z nich tłumacz, bo ja nie mam zamiaru tłumaczyć się z twoich słów.
Kurwa, z kim ja mam do czynienia? Natomiast jestem ciekawy, jak wytłumaczy się z tego, co znalazło się jeszcze w tej zakładce. Kolejnym z punktów, jaki Research Team Konopa znalazł na Monikę, jest to, że uwaga, robiąc burpeesy nie trzymała poprawnie odcinka lędźwiowego. Tym razem ta twoja teczka jest potężna i się teraz nie pozbiera.
Sylwester sam wyciąga brudy, których nigdy nie miałem zamiaru użyć, bo nie dotyczą jego, ale działalności Moniki. Możesz mi wierzyć lub nie,
Co ty tak cicho kurwa siedzisz? No bo jestem, po pierwsze, <clears throat> jestem kurwa zaszokowany, że to chodzi o taką kurwa pierdołę jebaną, o dwa screeny i jakieś kurwa skopiowaną wiadomość z wykopu. A dwa, no po prostu staram się zobaczyć, co on tam pierdoli, nie?
w sumie mam to w... Nigdy nie miałem zamiaru jej atakować o jej ćwiczenia. I nie kłam, że chciałem użyć tego argumentu w swoim materiale. Nie masz na to dowodu, nie masz projektu streamera, nigdy nic takiego nie znajdziesz, bo nigdy nie chciałem tego użyć. To, że pojawiło się to na grupie, skopiowane razem z innymi zarzutami z wykopu, w ogóle nie oznacza, że chciałem tego użyć.
Więc Sylwester, jak już sam pokazałeś, że zdarza się jej źle wykonywać ćwiczenia, zamieściłeś nawet tam nagranie trenerki, w którym ta pani mówi, że takie wykonywanie ćwiczeń może doprowadzić do kontuzji.
To sorry, no ale sam się z tego tłumacz, to jest moja wina, czy że w jej stronę padły takie zarzuty? Nie wiem, może lecz do lasu, czy tej swojej śmierdzącej kanciapy i nagraj dramę na trenerkę, która jej to zarzuciła. Chociaż, kurczę, nie wiem, czy ci się to opłaca. Ona chyba nie ma zasięgów.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Ale nie na moją dziewczynę.
Jakie to jest śmieszne, że ta sytuacja jest kolejnym przykładem hipokryzji Wardęgi. Przecież jak Freeze triggerował się, że zaczepiasz Wersow, to było dla ciebie zabawne.
Czy Karol nagle wyprzystojniał? Zmienił charakter? Czy to może jednak milion subskrybentów i
To jest idealny moment na odpowiedź Wardędze, zwłaszcza po tym, co odwalił na ostatnim Fame. No, tak, no na pewno. To też prawda.
Setki tysięcy obserwatorów na Instagramie przekonały Weronikę?
Przestaje to być zabawne, jak podobna sytuacja przytrafia się tobie, co? Ale wracając do rzeczy, bo my przecież nie szukamy powodów, dlaczego Monika zaczęła z tobą być. Czy z powodu popularności, czy z powodu pięknego wnętrza.
Ciężko stwierdzić.
Bo takie ocenianie związków innych ludzi byłoby żałosne i nietaktowne, Sylwestrze. A wracając do sprawy samych zarzutów, dlaczego niby ktokolwiek miałby dawać Monice parasol ochrony tylko dlatego, że według ciebie to jest zemsta? Monika jest bardzo popularną influencerką i można ją wziąć pod lupę tak samo jak każdego innego influ. A tym bardziej, jeśli jej facet to naczelny szeryf polskiego
Czekam, aż Garmagel wyjaśni ich obu z jednym filmem XD.
<clears throat> No. Konop nie zdradził linii obrony, zaskoczył, to prawda. No, to prawda. Pierwszy raz, kurwa, chyba.
internetu. A co do jej współpracy, nie zaprzeczysz, Sylwester, że ty sam wielokrotnie powtarzałeś, że to ty jesteś jej menadżerem.
A to ja mam do ciebie pytanie, dlaczego chcesz, żeby Sylwester Wardęga został twoim menadżerem? Bo jak ja dobrze rozumiem, on nie ma doświadczenia w tym.
Ja jestem menadżerem, ja prowadzę na
Ale jak obrażony?
Nie ty obraziłeś Sylwka.
przykład Monikę tyle czasu. Kanał ma najbardziej popularny, jeśli chodzi o sport.
Więc odpowiadasz na przykład za rozwój kanału, nawet w filmie nie zaprzeczyłeś, że to ty jesteś odpowiedzialny za współpracę z Carpatree i po tym jak zacząłeś się triggerować o ten post, to dotarło do mnie, że jeżeli faktycznie nie miałeś sobie nic do zarzucenia, to z chęcią byś poczekał, aż ja sam wyciągnę te brudy, aby mnie po prostu zaorać w tym temacie. Ale ty postanowiłeś się przed tym bronić, jakby jednak coś było na rzeczy. Więc przyjrzałem się trochę bardziej tej sprawie i powiedz mi, Sylwester, dlaczego próbujesz trochę zwęzić definicję skamu? Przedstawiasz definicję skamu, w której sprowadzasz ją tylko do trzech przypadków.
Oho.
Kiedy firma nie wysyła produktów, nie działają tak jak trzeba albo podstępnie niszczą zdrowie. Czy wprowadzanie klientów w błąd, wykorzystując do tego pozycję
Firma łamie własny regulamin. Mam wrażenie, że towar wysyłam tylko do swoich przedstawicieli. Po 21 dniach dostałem maila, że moje zamówienie będzie opóźnione.
marki influencerów, jest według ciebie
Skoro sklep tworzy pewne wydarzenie, to założenie będzie się trzymać, dlatego nie wszystkich terminów, skoro nie jest w stanie działać według nich. Strata pieniędzy i czasu na firmę, która nie respektuje podstawowych.
ok? Czy gdybyś ty kupił produkt z zapewnieniem, że dojdzie do ciebie w ciągu kilku dni, to czy nie czułbyś się oszukany, gdyby firma dostarczyła
Okej. Kurwa, ale sporo jest tych takich tych.
ci produkt po kilku miesiącach
Zdjęcia wrzucane przez ludzi, którzy po 3 miesiącach dostali przesyłkę, mówią same za siebie. Jak zgłosiłaś? Chciałbym poprzeć twoje zgłoszenie. Witam, ja też.
zwlekania i ewidentnym olewaniu cię przez
Mechanizm wyciągania pieniędzy jest od kilku lat taki sam, co widać na podpisach na grupie oszukanych przez AfD. Ilość osób pokrzywdzonych, które nie mogą odzyskać swoich pieniędzy, wcale nie jest... Od 29 maja 2020 nie otrzymałem zwrotu pieniędzy.
obsługę klienta? Czy to, że firma
2 lata temu? Ale co to ma do znaczenia, że to jest 2 lata temu? Teraz już mam wrażenie, że niektórzy za bardzo riczują i na siłę starają się bronić, kurwa. Co z tego, że to było 2 lata temu?
zataja przed klientem, że termin realizacji zamówienia może wydłużyć się do 3 albo 4 miesięcy, kierując się
To nie ma nic do znaczenia, kurwa, że to było 2 lata temu.
zyskami, jest według ciebie ok? Czy setki komentarzy oburzonych klientów pod artykułami opisującymi praktyki grupy LED, w tym Carpatree i jej właściciela,
2 miesiące temu było coś. Co tu jest napisane 2 miesiące temu? Zamówienie złożone w listopadzie i do tej pory go nie otrzymałam.
Carpatree i jej właściciela nie są warte choć trochę uwagi?
2 miesiące temu.
Czy głosy o tym, że firma notorycznie kasuje negatywne komentarze lub próbuje przekupić osoby wystawiające negatywne opinie w miejscach, gdzie nie mogą sami ich usunąć, jest ok? Czy artykuły, które opisują politykę firmy i jej nieadekwatne wielkie kampanie reklamowe do mocy przerobowych firmy, co przekłada się na niedotrzymywanie terminów realizacji, jest ok? Czy anonimowe zeznania pracownika, który rok temu opisywał, że firma świadomie sprzedaje produkty, mimo że wie, że terminy wysyłek są nierealne, jest fair wobec klientów? Czy facebookowa grupa, w której zbierali się klienci, którzy czuli się oszukani
Kurwa, jest cała kurwa grupa oszukanych? <laughs> Ja pierdolę. To nie wiem, ludzie naprawdę, to zaskakuje mi internet codziennie, nie?
w ogóle cię nie rusza? Czy to, że właściciel firmy LED posiadał już w 2019 roku 17 firm, jest twórcą kontrowersyjnych NFT, o których było niedawno tak całkiem głośno, nie wzbudza twojej czujności? Przecież o jego miśkach NFT promowanych m.in. przez Magdę Gessler czy Gonciarza było tak głośno, że pojawiło się sporo materiałów, m.in. dwugodzinny podcast Gargamela, czy film Dominika Bossa Afera o NFT, który, uwaga, sam skomentowałeś słowami: dobry odcinek, Gonciarz i Nowak zawsze w formie. Czy to wszystko nie zapaliło ci czerwonej lampki? A może zależy ci, żeby sprowadzić te wszystkie niewygodne fakty do kilku absurdalnych zarzutów, które tak nachalnie wkładasz mi w usta. Więc skoro to ty działasz jako jej menadżer, to sam przeprowadź swoje własne śledztwo. Bo chyba i tak uważasz, że mój research jest chujowy, więc po co mam odwalać robotę za ciebie, skoro i tak nie weźmiesz tego pod uwagę.
OMG, stinky cheese, yikes.
Psst, Monia, jak chcesz mieć menadżera, to daj znać, bo ten twój to jest jakiś chuj.
Zabawny jest fakt, że w swoim oświadczeniu Konopskyy ma pretensje, że wyciągnąłem publicznie rzeczy z jego caps lock priv grupki.
Jesus.
To nie są pretensje do ciebie, że wyciągnąłeś publicznie rzeczy z mojej priv grupki. To są fakty, że ty sam wyciągnąłeś rzeczy z priv grupki. Ale mam pretensje o to, że wkładasz w moje usta oskarżenia, których nigdzie oficjalnie jeszcze nie użyłem. A następnie manipulujesz swoimi widzami, że to niby ja, przypomnę, że ja publicznie chcę atakować twoich bliskich. Kiedy to ty, mówię o tobie, Sylwestrze, publicznie wytargałeś to na światło dzienne. Bardziej, że nigdy, ale to nigdy nie padły żadne deklaracje, że zostanie to gdzieś opublikowane. Nie wiem, czy da się prościej.
W sumie trochę zrobił taki reverse, bo Wardęga też jakby zarzucał Konopowi rzeczy, że się za szybko pośpieszył. Wardęga w sumie teraz też się trochę pośpieszył. No nie wiem, na razie nie jest zły ten materiał w sumie, jakiś taki kurwa za bardzo. Jestem ciekaw odpowiedzi w sumie.
Serii wrzuciliście do odcinka fake newsa. Oczywiście nigdzie nie widzę sprostowania. Standardowo nie sprawdziłeś informacji, a gdy ktoś cię przyłapał, udajesz, że sprawy nie ma.
Po raz kolejny w tym materiale zarzucasz mi, że czegoś nie sprostowałem. Ja nie wiem, Sylwester, może to już początki demencji boomera. Czy ty serio myślisz, że każda taka manipulacja ujdzie ci na sucho? A co do rzekomego fake newsa, to nie, panie Wardęgo, znowu się mylisz. News był jak najbardziej poprawny, chodziło o to, że ludzie w Ukrainie wspólnie się modlili i do jednego z aktualnych zdjęć modlących się ludzi Zestawiłem zdjęcie z ludźmi z 2019. I to sprostowałem, wziąłem na siebie odpowiedzialność, więc nie kłam, że...
Nie nauczyłeś się brania odpowiedzialności, to ja już chyba rozumiem, po co ty ten team stworzyłeś. Żeby zawsze móc odpowiedzialność za fake news na swoim kanale zrzucić na nich.
Leonczyk, dzięki, rozpruwacz, dziękuję.
Dziękuję wszystkim Watahańczykom, które to dostrzegły i potrafiły to wypełnić w komentarzach. Cieszy mnie, że w tak dużej społeczności są osoby, które potrafią krytycznie i samodzielnie myśleć. Dzięki wam Sylwester mnie przeprosił. Co prawda, no, musiał zrobić fikołka, ale dziękuję ci, Sylwestrze. Przyjmuję twoje przeprosiny.
Git, git, kreciku, leć na rozmowę. Ty tam nawet zainstalowałeś szpiega.
Screeny, jak Konopski się cieszy z tego, że jest tam spy, jest podniecony.
Śmieszne jest to, że Wardęga zarzuca mi, że umieściłem u niego kreta, który no niestety, jak to amebowcy, nie osiągnął żadnego z celów bojowych.
Ty tam nawet zainstalowałeś szpiega.
<laughs> Amebowcy.
Ogólnie to była bardziej beczka niż jakieś poważne dochodzenie szpiegowskie.
No tak, ja pamiętałem.
W aferkach farmazonisz, że materiały opierasz o swój własny research, bo nie ufasz ludziom, a w tym wypadku opierasz swój cały film na mnie, na kontencie, który dostarczył ci Krecik. A na dodatek przestraszyłeś się na tyle, że wymyśliłeś te wszystkie debilne manipulacje, aby mnie znowu ośmieszyć w oczach widzów. I o ile wcześniej dbałeś o jakość swoich manipulacji, tak aby nikt ich nie wykrył, to chyba za bardzo uwierzyłeś w to, że jesteś z tego powodu nietykalny. Nagiąłeś te wszystkie fakty i wcisnąłeś w moje usta twoje własne, głupie w chuj zarzuty. Zanim, uwaga, ja cokolwiek
Nie zacenzurował chuj? Co?
jeszcze powiedziałem. Czy wy potraficie dostrzec ten absurd? Mam dla ciebie radę, Sylwester, bo chyba się starzejesz i wypadasz z formy. Jak chcesz usłyszeć moje zarzuty, to po prostu na nie poczekaj. Dostaniesz wszystko na tacy w swoim czasie.
I wtedy faktycznie zobaczysz, czy na ciebie nic nie znalazłem.
Amebowcy są cały czas na froncie i ciężko pracują, aby cię zdemaskować i uświadomić swoich widzów, co ty z nimi w druidzie robisz.
Słyszeliście tę nowinę?
Proste! A ty słyszałeś nowiny?
Tak! <laughs>
Bo to między innymi oni są tutaj poszkodowani twoimi manipulacjami. Ale ty przecież masz to w dupie, bo fame i poklask się zgadza. Myślisz, że jak zarzuciłeś utamowite z twojej społeczności, którzy ufają ci w każde słowo, które im powiesz, to nikt nie będzie w stanie ci zagrozić. Psychologia społeczna. Co nie, Sylwek?
Co do Psiakobusa, to tak, chciałem tam wpaść, bo dużo ludzi chętnie zobaczyłoby naszą pierwszą konfrontację face to face i chciałem wykorzystać to do wsparcia twojej akcji charytatywnej. Miał być dodatkowy mocny odcinek. Zresztą pisałeś, że się zgadamy, jak wrzucisz odpowiedź na mój pierwszy film, ale jak jesteś na mnie obrażony, to spoko, nie mam na to jakiegoś parcia.
Szkoda, że gdy byłem zdrowy, to wyzwania do walki nie przyjąłeś, bohaterze.
Szkoda, że to wyzwanie do walki rzuciłeś mi 2 tygodnie przed galą, kiedy byłeś w treningu, a ja w tym treningu nie byłem, bohaterze. Jestem cierpliwy, poczekam, aż wyzdrowiejesz. Czy ty naprawdę nie uważasz, że należą mi się przeprosiny za to, że wcisnąłeś mi te wszystkie zarzuty, które sam sformułowałeś i sam wsadziłeś mi w usta? Czy nie uważasz, że przez twoje teksty i fałszywe wnioski mój wizerunek przez twoje filmy się pogarsza? Jeśli tak bardzo naciskałeś, abym przeprosił w sprawie Leksia, co zresztą zrobiłem wielokrotnie, ale dalej stosujesz narrację, jakbym tego nie zrobił, więc przypomnę jeszcze raz.
Komuś życie fałszywymi oskarżeniami to łatwo, ale powiedzieć przepraszam to nie, nie mogło przejść przez gardło.
Materiał na lekcie został wrzucony za szybko i tutaj powinien zostać zrobiony poważniejszy research. Przepraszam.
Powiedzieć przepraszam to nie, nie mogło przejść przez gardło.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Bałeś film, zrobiłeś research, ale lepiej jest przerzucić winę w całości na 15-latkę.
Biorę to w 100% na siebie, zrzucanie całej winy na tę 15-latkę no, było gówniane, bo to nie ona wrzuciła na prawie milionowy kanał tej informacji.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Niestety przykre jest to, że nie wszyscy są odporni na tego typu techniki. Ja nie będę stosować tych technik Sylwestra, bo jest to po prostu żałosne. Ale mogę dać wam gwarancję, że za każdym razem będę demaskować te techniki, jak tylko znowu po nie sięgnie. Szczerze to wam powiem, że przykre to jest, kiedy zrozumiesz, jak Wardęga wychodził zwycięsko ze swoich dram. Nagle z potężnego druida wyłania się mały człowieczek, który żyje w swoim małym, zakłamanym świecie.
To be continued. No kurwa, powiem szczerze, pierwszy jakiś, mam wrażenie, taki sensowny film Konopa. I nawet kurwa jestem w stanie powiedzieć, że nawet w porządku ten film, że jakby tak spoko nawet wyszedł z tej sytuacji. Nie zbłaźnił się, moim zdaniem. Jakby odbił piłeczkę i w sumie też nie starał się za bardzo forsować comebacku, nie? Tylko bardziej odpowiedział na to, co tam było. No nie wiem, wydaje mi się, że spoko, nie? Po prostu odbił piłeczkę i... Ale aż się zdziwiłem, że w taki sposób to zrobił. Jestem w szoku, kurwa. <laughs> Może wydoroślał? Albo może ktoś mu pomógł w tym filmie? Ha? Może kurwa z Gargamelem podpisał pakt? Ha? Człowiek uczy się na błędach, czyż nie? Może. A Wardęga w następnym filmie tak, tutaj mam <laughs> nagranie, Konopski pokazuje chuja.
Nowy Tyler the Creator Michale kochany.
No, wiesz, no zobaczymy, no. Jak na razie, powiem szczerze, że no spoko był ten materiał. W sensie nic, powiem tak, żeby też nie było, że się jakoś podniecam, kurwa. Jest to w porządku materiał, nie ma tutaj nic, kurwa, nie wiadomo czego, ale jak na Konopa, to jestem pod wrażeniem, że nie odpierdolił jakiejś gigasraki. No zobaczymy, jak Wardęga odpowie, nie? Zobacz komentarze, no ale to kurwa. Stary, czytanie komentarzy też trzeba... Moim zdaniem trzeba być obiektywnym. Niektórzy są tacy, że kurwa biegną i od razu bronią, wiecie o co chodzi, swojego tam idola czy kogoś, co są zapatrzeni. I dopiero komentarze, mam wrażenie, takie normalne będą po dniu, nie? Konopski, bardzo dobrze podszedłeś do tego tematu. Pamiętaj, żebyś nie kierował się emocjami, tylko podejść do tego z głową. Dobry film, widać, że tym razem przyłożyłeś się i znaczną większością mogę się zgodzić. Zaskoczyłeś mnie, Kono. Wardęga się pośpieszył, nagrał odcinek na siłę, a tak naprawdę nic nie zrobiłeś. Film wrzucony 18 minut temu. Komentarze fanów Wardęgi 17 minut temu. Uwielbiam patrzeć, jak się kompromitujesz. No to prawda. To kurwa, sami sobie srają do gniazda, nie?
Sami sobie srają do gniazda takim czymś, bo najpierw atakują innych, że są zapatrzeni w swoich idolów, kurwa, w wersów i tak dalej, a później robią dosłownie to samo, kurwa. Dosłownie to samo. Nie, i zapominają o tym, że stają się takimi samymi, kurwa, dzieciakami jak tamci, kurwa. Trzeba poczekać, obejrzeć, kurwa, wiesz, jakby no, ja nie wiem, po chuj się śpieszyć z takimi komentarzami. No nie wiem, no uważam, że jest to spoko materiał. Jak na razie.